piątego czerwca kolejny dzień i kolejne zwycięstwo Ukrainy. W miażdżącym ataku Ukraina właśnie zniszczyła wyrzutnię Iskander i uszkodziła dwie kolejne, aby jeszcze bardziej ograniczyć możliwości ataku Rosji. Kyiv Independent był jednym z pierwszych mediów, które podały tę informację. piątego czerwca podano, że siły ukraińskie przeprowadziły własny precyzyjny atak rakietowy na to, co określają jako koncentrację rosyjskich wojsk rakietowych w pobliżu miasta Klincy. Położona w obwodzie briańskim, który sam w sobie był nieustannym celem ataków Ukrainy w ostatnich miesiącach, ta koncentracja rosyjskich wojsk już nie istnieje. Nagranie z ukraińskiego sztabu generalnego na Telegramie zdaje się ukazywać efekty ataku, choć niewiele widać. Ukraiński dron rozpoznawczy nagrywa z dużej wysokości. Początkowo widzimy tylko zalesiony obszar na rosyjskiej wsi, ale przy bliższym przyjrzeniu się widać dym unoszący się z tego zalesionego terenu. Mija kilka sekund, potem pojawiają się iskry. Na nagraniu po prawej widać potężną eksplozję, prawdopodobnie efekt ukraińskiego ataku rakietowego, który zniszczył bazę rakiet Iskander. Sztab Generalny twierdzi, że ostatni ukraiński atak zniszczył wyrzutnie rakiet Iskander i poważnie uszkodził dwie kolejne. To wielki sukces. Trzy wyrzutnie, którymi Putin ostrzeliwał ukraińskie miasta przy granicy z Rosją, są niezdatne do użytku. Sztab Generalny wydał również krótkie oświadczenie, w którym podziękował za skuteczny zwiad oraz skoordynowane działania sił zbrojnych i Służby Bezpieczeństwa Ukrainy, dzięki którym cele zostały skutecznie trafione. Ukraina poinformowała także, że podczas ataku nie było ofiar cywilnych, a trwa szacowanie rzeczywistych szkód. Więcej szczegółów pochodzi z raportu Defense Express na temat tego incydentu. Raport stwierdza, że kilka jednostek ukraińskich sił zbrojnych współpracowało z Służba Bezpieczeństwa Ukrainy i innymi formacjami obronnymi w przeprowadzeniu tego ataku. W Briańsku wspomniano również o konkretnym celu dwudziestej szóstej Brygadzie Rakietowej Rosji. Konkretne pociski Ukrainy uderzyły w bazę obsługiwaną przez jednostkę tej brygady rakietowej, która według Defense Express przygotowywała potężny atak rakietowy, prawdopodobnie wymierzony w Kijów. dwadzieścia sześć Brygada Rakietowa to nowe zagrożenie dla Ukrainy. Jest częścią szóstej Armii Ogólnowojskowej Rosji, która z kolei podlega niedawno przywróconemu Leningradzkiemu Okręgowi Wojskowemu. Według Defense Express była to jedna z pierwszych rosyjskich brygad, które w pełni przeszły na użycie rakiet Iskander. Wcześniej używała przestarzałych, choć wciąż groźnych rakiet M. To niebezpieczna brygada. dwadzieścia sześć. Brygada rakietowa wykorzystała pociski Iskander do ataków na ukraińskie miasta.
Defense Express informuje, że to ona odpowiadała za atak na teatr dramatyczny w Czernichowie w sierpniu dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ten niszczycielski atak zabił siedem osób i ranił kolejne sto czterdzieści cztery. Informowała wtedy British Broadcasting Corporation. Wśród rannych było piętnaścioro dzieci, a wśród ofiar znalazło się także kilka osób, które świętowały prawosławne święto w miejscowym kościele. Czernichów leży około pięćdziesiąt kilometrów na południe od granicy ukraińsko-białoruskiej. Było to jedno z pierwszych ukraińskich miast obleganym przez siły Putina, gdy ten rozpoczął pełnoskalową inwazję w lutym. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku roku Rosja najwyraźniej celowała w uczestników wydarzenia wojskowego w miejskim teatrze dramatycznym. Ale jak to często bywa, jej pociski ostatecznie zabiły ukraińskich cywilów. Ukraina po prawie dwóch latach odpowiedziała, eliminując jednostkę odpowiedzialną za ten i inne niszczycielskie ataki. Nie miejcie wątpliwości, to jest wielkie zwycięstwo dla Ukrainy. To także zwycięstwo, które wpisuje się w znany schemat. Siły Rosji atakują cywilne centra ludności za pomocą swoich rakiet. Ukraina odpowiada, niszcząc instalacje wojskowe, z których wystrzelono rakiety. Putin zabija cywilów, podczas gdy Ukraina atakuje cele wojskowe. To pierwszy powód, dlaczego ostatni atak Ukrainy jest istotny. Oto inne powody. Ukraina zniszczyła trzy wyrzutnie rakiet Iskander, z czego jedna wydaje się być nienaprawialna. To kluczowe, ponieważ Iskander to jeden z najgroźniejszych pocisków w arsenale Rosji. Missile Threat informuje, że pocisk S T O N E, kod NATO, to mobilny balistyczny pocisk krótkiego zasięgu, wystrzeliwany z wyrzutni zdolnej również do odpalania rosyjskich pocisków manewrujących dziewięć M siedemset dwadzieścia osiem i dziewięć M siedemset dwadzieścia dziewięć. Potrójny cios dla Rosji. Ukraina zniszczyła trzy wyrzutnie zdolne do wystrzeliwania trzech typów pocisków używanych do ataków na przygraniczne miasta. Iskander ma około dwadzieścia cztery stóp długości i waży do osiem tysięcy trzysta siedemdziesiąt siedem funtów, zależnie od wariantu pocisku. W tej wadze zawarty jest ładunek wybuchowy, który może ważyć do tysiąc pięćset czterdzieści trzy funty. Niszczycielska siła wybuchu, która jest wystarczająco potężna, by przebić się przez budynki. Rosja może wyposażyć ten pocisk w różne typy głowic, w tym odłamkowo burzące, penetrujące ziemię oraz kasetowe, co wpływa na siłę wybuchu. Iskander jest również zdolny do przenoszenia głowicy termobarycznej, znanej również jako bomba próżniowa, która może zabić ludzi w ciągu kilku sekund. Iskander, choć sklasyfikowany jako rakieta balistyczna krótkiego zasięgu, może również uderzyć głęboko w serce Ukrainy. Ma zasięg dwieście czterdzieści osiem tysięcy trzysta dziesięć mil, co czyni go zagrożeniem dla przygranicznych miast Ukrainy.
Na podstawie ataku na Czernichów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku roku można założyć, że Rosja rozmieściła część rakiet na Białorusi, co pozwala jej atakować cele niedostępne z bazy w Briańsku. Militani określa Iskandera jako broń terroru rakietowego. Prace nad rozwojem tej przerażającej rakiety rozpoczęły się już w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku roku. Jednak to nie czyni jej reliktem z czasów sowieckich. Rosja potrzebowała prawie dwóch dekad, aby udoskonalić Iskandera, szczególnie w zakresie precyzji uderzeń rakietowych. Wprowadzony do służby dopiero w dwa tysiące szóstym roku roku. Militani twierdzi, że pociski Iskander występują w dwóch wariantach. Pierwsza wersja to wariant quasi-balistyczny, który obejmuje pociski dziewięć M siedemset dwadzieścia trzy zero, dziewięć M siedemset dwadzieścia trzy i dziewięć M siedemset dwadzieścia trzy M, jak podaje źródło. Warianty obejmujące statystyki zagrożenia rakietowego. Według ekspertów wojskowych balistyczna wersja pocisku jest niezwykle niebezpieczna ze względu na możliwość osiągnięcia pułapu do trzydziestu jeden mil. Przez to jest prawie niezniszczalny dla większości ukraińskiej obrony przeciwlotniczej. Wersja pocisków manewrujących, w tym dziewięć M siedem dwa osiem, nie podąża po trajektoriach balistycznych. Korzystają z lotów na małej wysokości, podążając za ukształtowaniem terenu i używając zaawansowanych systemów naprowadzania, by pozostać nisko i precyzyjnie. Utrudnia to wykrycie i daje elastyczność w dostosowywaniu czasu ataku do celu. Rosja uwielbia używać Iskandera. Został użyty po raz pierwszy w krótkiej wojnie Rosji z Gruzją, gdy Rosja zaatakowała nim Gori i Poti, a także na rurociąg Baku-Supsa. Iskander prawdopodobnie został użyty w Syrii w dwa tysiące siedemnastym roku roku i rozmieszczony przez Armenię podczas wojny o Górski Karabach w dwa tysiące dwudziestym roku roku. Jak zauważa Militani, jedynym problemem Rosji z tą rakietą jest jej ograniczona ilość. Według źródła Rosja może wystrzelić jedynie około sześć pocisków dziewięć M siedemset dwadzieścia trzy miesięcznie, co czyni Iskandera rzadko używaną, lecz nadal śmiercionośną rakietą. Jedno jest pewne. Iskander to zabójca. Niszcząc trzy wyrzutnie rakiet Iskander, Ukraina znacznie ograniczyła zdolności Rosji do przeprowadzania ataków rakietowych. To prowadzi nas do kolejnego powodu, dla którego ten atak był tak ważny. Ogranicza on niszczycielski wpływ rosyjskich ataków rakietowych na ukraińskich cywilów. Putin uwielbia używać rakiet przeciwko ukraińskim miastom, infrastrukturze i pozycjom wojskowym. Militany twierdzi, że sam Iskander został użyty w dwieście czterdzieści atakach rakietowych w pierwszym roku wojny. Następnie, jak podaje, użycie Iskandera znacznie spadło, prawdopodobnie z powodu wyczerpywania się rosyjskich rezerw. Mniejsza liczba Iskanderów nie oznaczała, że Rosja całkowicie zaprzestała wystrzeliwania pocisków. Po prostu zaczęła mieszać Iskandery z innymi typami pocisków, a ataki były niszczycielskie. Według Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych, Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych, Rosja przeprowadziła masowy atak. jedenaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt sześć pocisków od dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku R E do pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku R E. Daje to średnio około dwadzieścia trzy przecinek dwa pocisków dziennie, choć według Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych w tym okresie Rosja kilkakrotnie znacznie przekroczyła tę średnią. Rekordem był jeden dzień, kiedy Rosja wystrzeliła osiemdziesiąt dwa pociski. Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych zauważa, że dni o wysokiej intensywności zwykle pokrywają się z początkiem rosyjskich operacji wojskowych lub istotnymi wydarzeniami na polu bitwy. Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych opublikował dwudziestego czwartego lutego nowe dane dotyczące pocisków. Zauważono wzrost średniej liczby pocisków wystrzeliwanych przez Rosję w stronę Ukrainy. Pod koniec lutego średnia wynosiła dwadzieścia cztery przecinek trzy pociski i drony, przy czym Rosja używała dwudziestu pięciu unikalnych modeli tych broni. Iskander jest tylko jednym z nich, choć być może to właśnie ten pocisk dysponuje największą siłą rażenia ze wszystkich. Rosja regularnie atakuje rakietami ukraińskie miasta, czego przykładem jest Czernichów. Wynikająca z tego skala ofiar cywilnych jest porażająca. Według Statista od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku R M do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku R G na Ukrainie zginęło czterdzieści pięć tysięcy cywilów. Z tego trzynaście tysięcy sto trzydzieści cztery osoby cywilne zginęły, a pozostałe trzydzieści jeden tysięcy osiemset sześćdziesiąt siedem zostało rannych. Dzieci także padają ofiarami ataków rakietowych Putina wymierzonych w cywilów. siedemset siedem dzieci zginęło od rakiet takich jak Iskander, a dwa tysiące sześćdziesiąt osiem zostało rannych. Przy takich liczbach jasne jest, czemu Ukraina chciała zniszczyć bazę rakietową Briańsk Iskander. Jedna baza mniej to mniej rakiet lecących w kierunku Ukraińców. Zniszczenie trzech wyrzutni Iskanderów nie oznacza końca szaleńczych ataków rakietowych Putina. Nie mamy pewności, czy Ukrainie udało się zniszczyć część rakiet. Potwierdzono tylko, że zniszczono jedną wyrzutnię, a dwie inne uszkodzono. Każda pomoc się liczy. Atak na Briańsk oznacza, że część ukraińskich cywilów jest bezpieczniejsza, ponieważ Rosja podobno planowała wystrzelić rakiety w momencie ukraińskiego ataku. Bezpieczeństwo jest ważne przynajmniej przez kilka tygodni. Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych twierdzi, że najbardziej intensywne ataki rakietowe Rosji następują, gdy rozpoczyna ona nowe operacje wojskowe. Właśnie teraz Ukraina niszczy obiekt Briańsk Iskander, podczas gdy Rosja rozpoczyna ogromną letnią ofensywę na całym terytorium Ukrainy. Według New York Times z dwudziestego dziewiątego maja w ostatnich tygodniach Rosja zintensyfikowała ataki na froncie oraz bombardowania rakietowe ukraińskich miast. Według New York Times i analityków wojskowych letnia ofensywa Kremla jest w toku. Pod koniec maja Rosja zintensyfikowała działania, by przełamać ukraińską obronę. Ofensywa rozpoczyna się, gdy Ukraina i Rosja prowadzą pierwsze bezpośrednie rozmowy pokojowe od początku inwazji Putina.
Druga runda rozmów zakończyła się w czerwcu. Po drugie, w wyniku tych rozmów oba kraje zobowiązały się do zwrotu ciał około dwunastu tysięcy żołnierzy. Według British Broadcasting Corporation jednak nie osiągnięto żadnego postępu w sprawie zawieszenia broni i nie wygląda na to, żeby jakikolwiek postęp miał nastąpić w najbliższym czasie. Po drugiej rundzie rozmów pokojowych prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski zaczął domagać się spotkania twarzą w twarz z Putinem. Prawda twierdzi, że spotkanie mogłoby odbyć się w formacie trójstronnym, potencjalnie z udziałem prezydenta Stanów Zjednoczonych Ameryki Donalda Trumpa, który sam próbował doprowadzić do pokoju między walczącymi narodami. Putin mówi nie. Putin twierdzi, że kijowska elita uciekła się do organizowania ataków terrorystycznych. A jednak domagają się spotkania na najwyższym szczeblu. Jak takie spotkania mogą się odbywać w tych warunkach? O czym tu rozmawiać? Kto negocjuje z tymi, którzy stosują terroryzm? Putin chyba nie zdaje sobie sprawy, że jego hipokryzja w zachęcaniu do przerwy w walkach jest widoczna. To Rosja, a nie Ukraina, zabiła ponad dziesięć tysięcy cywilów w bombardowaniach rakietowych na Ukrainie. Oświadczenie Putina to tylko kolejne potwierdzenie tego, co Zełenski i naród ukraiński zawsze wiedzieli. Putin nie chce pokoju. To prowadzi nas z powrotem do wspomnianej letniej ofensywy. Siły rosyjskie rozpoczęły nową ofensywę w regionie Donbasu, który od początku inwazji jest kluczowym celem Putina. Według New York Timesa Rosja wykorzystała zimową przerwę w walkach, by zgromadzić sprzęt, udoskonalić taktykę użycia dronów i odbudować komunikację na froncie. Wszystko to w ramach przygotowań do tej nowej ofensywy. Oczywiście Rosja nie potwierdziła, że ta ofensywa rzeczywiście ma miejsce. Putin ogranicza się do sugestii, że dąży do stworzenia strefy buforowej na terytorium Ukrainy. Według New York Times kluczem kampanii jest połączenie ataków rakietowych i dronów, aby przeciążyć ukraińską obronę przeciwlotniczą, wyczerpać obywateli i osłabić przemysł kraju. To prowadzi nas z powrotem do ukraińskiego ataku na Briańsk i zniszczenia trzech rosyjskich wyrzutni Iskander. Ukraina przeprowadza takie ataki, wiedząc o nadchodzącej letniej ofensywie. Ukraina zdaje sobie sprawę, że Putin nie traktuje poważnie rozmów pokojowych, co potwierdził Zełenski po czerwcowym ataku Rosji. Po drugie, dyplomacja nie może być skuteczna przy nieustannych atakach. Niszcząc wyrzutnie Iskander, Ukraina nam to ukazała. Ukraina stopniowo niszczy sprzęt Rosji, aby utrudnić Putinowi przeprowadzanie letnich ataków rakietowych. To odegra ogromną rolę w tej ofensywie. Nie można wykluczyć, że wydarzenia w Briańsku są elementem szerszej ukraińskiej ofensywy przeciwko temu obwodowi. Briańsk od dawna jest celem Ukrainy. Było to wiadome już w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podczas kontrinwazji na Kursk.
W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku gubernator obwodu briańskiego Aleksander Bogomaz twierdził, że stacjonujące tam siły zdołały odeprzeć ukraińską grupę liczącą około dwustu żołnierzy. Bogomaz stwierdził, że Briańsk zadał Ukrainie klęskę militarną, mimo że doniesienia o domniemanym wtargnięciu na Briańsk nie zostały niezależnie potwierdzone. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku roku Briańsk nadal jest celem dla Ukrainy według artykułu Nowego Głosu Ukrainy z kwietniu, który stwierdza, że według analityka wojskowego Wasyla Pekno Ukraina może dążyć do utworzenia strefy buforowej na terenie Rosji. Pekno stwierdził, że około dziewięćdziesiąt kilometrów kwadratowych w obwodzie kurskim pozostaje pod kontrolą sił ukraińskich, mimo rosyjskich twierdzeń o wyparciu Ukraińców z tego regionu. Zełenski oficjalnie potwierdził ukraińską operację w rosyjskim regionie przygranicznym, obwodzie biełgorodzkim. Zanim zadał intrygujące pytanie, czemu nie wziąć pod uwagę, że to może być ruch w stronę obwodu briańskiego? Byłby to logiczny kolejny krok w tworzeniu dodatkowych punktów nacisku na Federację Rosyjską. Pekno może mieć rację. pierwszego czerwca Rosja informowała o zawaleniu się kilku mostów w swoich przygranicznych obwodach, w tym jednego w Briańsku. Według Deutsche Welle Bogomaz twierdzi, że zawalenia mostów spowodowały ofiary cywilne. Według Bogomaza zawalenie się mostu na tory kolejowe spowodowało śmierć siedmiu osób. Ponad sześćdziesiąt osób jest rannych, w tym troje dzieci, z których jedno jest w stanie krytycznym. Z dostępnych informacji wynika, że zawalenie się mostu spowodowało wykolejenie pociągu z trzysta osiemdziesiąt osiem pasażerami na pokładzie. Ukraina nie skomentowała ani nie przyznała się do odpowiedzialności, choć może to być atak terrorystyczny, o którym mówił Putin, odmawiając bezpośredniego spotkania z Zełenskim. Mimo braku pewności co do odpowiedzialności Ukrainy za ten incydent, widać powtarzający się schemat ataków na Briańsk. Atak na bazę Iskanderów to tylko najnowszy incydent sugerujący, że Ukraina może próbować osłabić obwód w przygotowaniu do wtargnięcia później w tym roku. Istnieje jeszcze jeden możliwy powód, dla którego Ukraina zdecydowała się właśnie teraz zniszczyć bazę rakiet Iskander. Ukraiński atak był odwetem za rosyjskie uderzenie rakietą Iskander, które według magazynu Military Watch zniszczyło kilka ukraińskich centrów dowodzenia dronami i część wyrzutni High Mobility Artillery Rocket System zaledwie cztery dni wcześniej. Rosyjskie Ministerstwo Obrony poinformowało w raporcie, że atak przeprowadzono z dwóch wyrzutni High Mobility Artillery Rocket System. Systemy rakietowe wieloprowadnicowe i ich amunicja zostały zniszczone w ataku rakietowym Iskander w obwodzie sumskim, który prawdopodobnie stanie się celem letniej ofensywy Putina. Później rosyjskie Ministerstwo Obrony również potwierdziło zniszczenie centrów dronów, także w Sumach. Atak rakietowy trafił dwa pojazdy z mobilnymi stacjami startowymi i sterowniczymi dronów wraz z załogami. Zgłoszone pożary ukazują, jak poważne zniszczenia może spowodować pocisk Iskander, trafiając w cel. Nieznane jest miejsce wystrzelenia Iskandera, ale to może nie mieć znaczenia.
Ukraina odczuła siłę pocisku Iskander i być może wybrała bazę w Briańsku jako akt zemsty. Rosja ma teraz trzy wyrzutnie mniej, co zmniejsza prawdopodobieństwo ataku podobnego do tego w Sumach. Rosja zareagowała na ukraiński atak na Briańsk. Według Kyiv Independent szóstego czerwca Rosja przeprowadziła masowy atak rakietowy i dronowy na kilka ukraińskich miast, w tym Kijów oraz zachodnie regiony Ukrainy. W kilku budynkach mieszkalnych wybuchły pożary, gdy eksplozje i spadające odłamki pustoszyły miasto. Według najnowszych doniesień dwudziestu ukraińskich cywilów zostało rannych, szesnastu trafiło do szpitala. Rosja kontynuuje swoje dawne taktyki. Zwycięstwo Ukrainy w Briańsku oznacza, że Putin będzie musiał działać bez trzech wyrzutni Iskander, na których polega podczas ataków. Atak Ukrainy na Briańsk, podobny do tego z szóstego czerwca, kończy jeden z najgorszych dla Rosji tygodni w tej wojnie. To ostatni z serii ataków, które zaczęły się od operacji Pajęczyna. Zniszczyła ona ponad czterdzieści rosyjskich samolotów i kosztowała Putina siedem miliardów w sprzęcie wojskowym. Przekonaj się, jak zły był to tydzień dla Putina, oglądając nasze podsumowanie wydarzeń od pierwszego do czwartego czerwca tysiąc dziewięćset. Pamiętaj, aby zasubskrybować The Military Show po więcej filmów szczegółowo omawiających najnowsze zwycięstwa Ukrainy nad rosyjskimi agresorami.